Lepszy, bo ktoś wystąpił u kogoś na kanale i ten ktoś robi mu fellatio, promując antyszurskie środowisko tylko i wyłącznie na nim. Lepszy, bo ktoś używa twoich tekstów, ale nie wspomniał w ogóle o tobie. Lepszy, a tamten gościu nagrał jakiś temat i użył praktycznie części twojego materiału.
Co jakiś czas takie teksty pojawiają się u mnie w mailu, komentarzach, na Twitterku i dzisiaj powiem wam, dlaczego na to wszystko odpowiadam.
A ja mam to w dupie.
Najpierw troszeczkę rozleję herbatkę, potem powiem coś więcej o tym kanale. Okej, to zacznijmy sobie od tego, że od dłuższego czasu środowiska antyszurskie są konsekwentnie, tak powiem to wprost, atakowane. I to nie na zasadzie takiej, że ktoś nagrał na mnie film i ja teraz jestem szkalowany, niszczony, miażdżony, będę płakał w kącie. Tylko to, co się odwala, można śmiało określić mianem nękanie. Żeby była jasność na wstępie, nie, to nie jest tylko i wyłącznie moje osobiste przeżycie. Pytałem o to innych twórców i potwierdzili, że tak, takie przypadki są powszechne. Wypisywanie serii pozytywnych komentarzy, które na pewnym etapie dosłownie włażą ci w tyłek, tylko po to, żeby po uzyskaniu pewnej ilości serduszek randomowo zacząć twórcę cisnąć. W przypadku bana czynność się powtarza. Ma to oczywiście na celu zburzyć linię relacji pomiędzy twórcą a odbiorcą, żeby twórca 10 tysięcy razy się zastanawiał, czy widz, który go wychwala, rzeczywiście, aby na pewno go wychwala, a może to jest jakiś troll. I w efekcie nie warto swoich widzów własnych słuchać, no bo mogą być hejterami pod przykrywką. Wypisywanie, czy to na live'ach, czy pod filmami z jakichś dziwnych kont, totalnych urojeń, które praktycznie od razu dostają bana, żeby znów delikwent wrócił pod innym kontem i wypisywał to samo. Wyzwiska, fejki czy inne inwektywy, podawanie się za innych zaprzyjaźnionych youtuberów, zwłaszcza na live'ach, ponieważ wtedy ad hoc nie da się tego sprawdzić. A, no i nie zapominajmy o powracającym jak sraczka fortelu. Ej, ktoś na ciebie coś nagrał. To są różne wariacje. Ktoś o tobie wspomniał, bądź ktoś użył twojego tekstu, albo ktoś powiedział coś tam, ale nie wziął cię pod uwagę i tak dalej, i tak dalej. Znów, dlaczego? Abyś docelowo, abyś w tym momencie przerwał wszystko, co robisz i zaczął szukać, grzebać w internecie i przeglądał na przykład półtora godzinny materiał kolegi albo jakiegoś totalnego randoma i mu nabijał wyświetlenia, gdzie koniec końców okazuje się, że twój cenny czas został zmarnowany, ponieważ nic nie zostało o tobie wspomniane, nic nie zostało de facto powiązane z tobą i tak naprawdę siedziałeś i oglądałeś czyjś materiał, bo ktoś ci powiedział, że coś tam znajdziesz. Już nawet nie wspominam wariacji linków przeróżnych, które wcale nie zawierają wirusa. No oczywiście, że nie.
Jak zapewne zauważyliście, te wszystkie zabiegi mają na celu poróżnić środowisko antyszurskie, doprowadzić do kłótni, a w efekcie jego rozpadu. Tylko wiecie, jest taki jeden mały drobny problem. Nie ma żadnego środowiska antyszurskiego. To znaczy jest. To znaczy nie ma. To znaczy jest, ale nie ma. Po kolei. Struktura relacji szurów oraz foliarzy funkcjonuje o tak zwany fellatio-feudalizm. Goście ci, dosłownie na wzór amerykańskiego alt-rightu, funkcjonują w oparciu o relacje wzajemno-poddańcze. Przykładowo, mniejszy kanał pigularski zawsze będzie wychwalał wyższy kanał pigularski, mniejszy guru będzie wychwalał zawsze wielkiego guru, antyszczep mały zawsze będzie spermił do wyższego i tak dalej. W przypadku normalnych ludzi nie ma tego. Nie ma kultu siły, nie ma kultu wyższości, nie ma feudalizmu, nie ma mądrości płynącej z góry, że jeśli większy kanał tak mówi, to na bank musi tak być i to jest nowa narracja, którą będziemy trzepać maszynowo. To jest dla nich szok kulturowy, który pokazuje, że ich taktyka na dłuższą metę nie działa. Środowisko antyszurskie nie działa w oparciu o poddańczość. Jeżeli na przykład ktoś tam nagra jakiś materiał, ja wcale nie muszę nagrać dokładnie tego samego. Ba, nawet nie przechodzi mi przez myśl, że może powinienem, ponieważ jakiś tam nagrał, bądź też jakiś tam nagrał. Nagrywam to, na co po pierwsze mam ochotę, po drugie to, co jestem w stanie szybko wyprodukować dla was, bądź też to, co wychodzę z założenia, że wypadnie zarąbiście, wobec tego jestem w stanie poświęcić więcej niż jeden dzień na nagrywanie, jestem w stanie poświęcić więcej niż jeden dzień na montowanie, ponieważ wychodzę z założenia, że ta praca jest tego warta, będę z tego dumny, ponieważ to jest kolejna rzecz. Kanały szurskie są na ogół kanałami grifterskimi, to znaczy kanałami, które mają na celu jak najszybciej spieniężyć swoich widzów. Patronite wciśnięty do gardła, 5000 różnych koszulków, gadżetów, książków do kupienia, oczywiście limitowana edycja na już natychmiast, już, już dawać hajs frajery. A tutaj jeszcze jakiś gość wpadł, tam kooperacja, tamże jeszcze wciskanie jakiegoś badziewia jak starej babie zestaw garnków. Jeżeli oglądaliście szurskie treści, na pewno to kojarzycie. To wszystko, powiedzmy sobie to wprost, ma na celu zarobić na frajerach hajs. Sfanatyzowana społeczność cały czas ogląda, sfanatyzowana społeczność bez pytania kupi, zainwestuje, wyda kasę, jakiś tam kodzik rabatowy i hajs się kręci. To jest środowisko naturalne szurów i foliarzy, zatem nie dziwi fakt, że oni myślą, że tak jest wszędzie.
Tak. Otóż nie.
Różni ludzie mają różne style prowadzenia kanału. Wychodzę z prostego założenia, że jeżeli ktoś chce się z tego kanału utrzymywać, cały czas trzepać na nim hajs, to ma do tego prawo. Trochę jest to dla mnie idiotyczne, takie wsadzanie wszystkich jajek do jednego koszyka, ale okej.
Ja swój kanał prowadzę inaczej, wychodząc z prostego założenia, że jest to hobby, a na dodatek jedno z wielu. Bo owszem, chcę wam dostarczyć kontentu, ponieważ widzę, że się z niego cieszycie, wobec tego nagram, ale jeżeli nie, no to <laughs> nic się nie stanie. To nie jest obowiązkowe, żebym ja dzisiaj miał materiał. To nie jest obowiązkowe, żebym wczoraj całą noc siedział, nagrywał. Nie, obowiązki mam tylko wobec swojej własnej rodziny oraz systemu ekonomicznego, ponieważ no, niestety przymus ekonomiczny istnieje i trzeba swoje wyrobić. Niektórzy produkują więcej materiałów ode mnie. Produkują, ponieważ dla nich to jest być albo nie być. Jeżeli nie nagrają tego materiału, to mogą nie mieć za co płacić rachunków. Jeżeli ja nie nagram tego materiału, to na przykład będę miał czas, żeby zrobić zakupy albo posprzątać. Szury wychodzą z założenia, że to jest walka ideologiczna i jeżeli on nasra 15 materiał, 2137 komentarz, to bardziej się przyczyni do sprawy. Dlatego u nich najczęściej zobaczycie wyżyk tego samego, który swoją drogą tresuje algorytm, który swoją drogą podaje ich treści coraz bardziej, no bo istnieje większa szansa, że coraz bardziej striggerowany foliarz obejrzy jeszcze kolegę i kolegę i kolegę, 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 kolegi, kolegi, kolegi. Jakbyście zauważyli, u mnie to tak nie działa. Ja oglądam materiały całkowicie niezwiązane z antyszurią. Ostatnio odkryłem taki w miarę spoko kanał o prahistorii Ziemi. Zapewne kojarzycie, moim drugim hobby jest Warhammer, wobec tego on wchodzi na tapet, poradniki malowania, audiobooki. Moment, w którym ja oglądam jakiś materiał, że tak powiem, do hobby, to jest naprawdę wąski czas mojego życia, który mało tego jest robiony w tak zwanym międzyczasie. I tak się składa, że inni ludzie też tak robią. To nie jest tak, że środowisko antyszurskie hejt watchuje, tak samo jak szury i foliarze nas. Nie! Tu wy wchodzicie na tapet, drodzy widzowie, ponieważ wy podsyłacie nam jakieś ciekawsze kąski, tutaj któryś odwalił inbę, jakiś inny coś powiedział, jeszcze inny się wpierdzielił do szpitala, czy cokolwiek takiego podobnego. Gdybyśmy my, jako twórcy, mieli siedzieć i oglądać to wszystko 24/7, już pomijając fakt, że wypadałoby czasem pójść do pracy, posiedzieć z rodziną i tak dalej, dostalibyśmy pierdolca. Wy, drodzy widzowie, jesteście naszymi uszami, wy, drodzy widzowie, jesteście naszymi oczami i dlatego szury i foliarze starają się pod was podszywać. A nawet jeśli pewne ich braki inteligencji oraz percepcji im to uniemożliwiają, starają się nas nękać. A to wszystko oczywiście przez zdyscyplinowanych wojowników klawiatury, którzy nigdy nie odpuszczają, ponieważ dziwnym trafem zawsze mają czas, żyjąc sobie na garnuszku w maminej piwnicy. To tyle na dziś, dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila. Jeżeli chcecie podesłać temat, macie taką okazję. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do następnego. Hej, hej.